Kieliszki, szklanki, filiżanki. To o nich porozmawiamy sobie dzisiaj w drugim odcinku z serii Savoir-vivre od podstaw. Opowiem Wam, jak je rozróżniać, jak trzymać i jak z nich pić. Zapraszam na odcinek. Jak widzicie, panuje tutaj pewien nieład. Te naczynia nie zostały ułożone w żaden specjalny sposób, bo to nie jest odcinek o nakrywaniu stołu. Jedynym przemyślanym elementem w ich ułożeniu jest to, że wszystkie są po mojej prawej stronie, bo to po prawej stronie zawsze powinniśmy mieć swoje naczynia do picia. Jeśli zapamiętamy tę zasadę, to nie będziemy podkradać innym naczyń przy stole. Znacie na pewno to uczucie. Siedzi przy stole dużo osób i nagle nie wiadomo, czy to jest nasza szklanka, czy szklanka sąsiada, czy może sąsiad pije z naszej, którą chwycić. Nie byłoby tego problemu, gdyby wszyscy pamiętali, że swoje naczynia mają po prawej stronie i tej prawej strony muszą pilnować. Przyznaję, że ułożenie tych wszystkich naczyń przy jednym nakryciu byłoby prawie niemożliwe, a przynajmniej bardzo trudne, bo jest ich po prostu za dużo. Nie ustawia się, jeśli chcemy elegancko nakryć stół, wielu kieliszków jednocześnie. Filiżanek, szklanek różnej wielkości, bo robi się tłok i niewygodnie się z tego korzysta. Gdy jesteśmy w restauracji, to kelner będzie wymieniał nam na przykład kieliszek w zależności od tego, jakie wino pijemy, no a gdy skończymy pić herbatę i zamówimy kawę, to zabierze nam filiżankę od herbaty. I tak samo w domu, gdy przyjmujemy gości. Nie zawsze wymieniamy wszystko od razu, ale jednocześnie staramy się dbać o porządek stołu tak, by nie było tak wielu naczyń przy jednym nakryciu. Gdy jesteśmy gospodarzami, to dbamy o to, by szkło, które pojawia się na stole, było czyste, było wypolerowane, by nie było na nim widocznych zacieków. Ale gdy jesteśmy gośćmi i otrzymujemy kieliszek i widzimy, że rzeczywiście ten kieliszek jest czysty, nie ma śladów ust, nie ma śladów napoju, no ale raczej polerowania to ten kieliszek nie widział, to nie wytykamy tego błędu gospodarzowi. Nie oglądamy kieliszka pod światło, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie ma zacieków. To będzie niegrzeczne i to będzie wytykanie błędu. Po drugie, komu się nie zdarzyło kiedyś podać kieliszka, na którym były jakieś zacieki? Myślę, że każdemu, kto podaje szkło, kiedyś coś takiego się zdarzyło, coś przeoczyć, to się po prostu zdarza. Życie to życie. Elegancko jest dbać o to, by wszystko było idealne, czyste, schludne, ale po prostu nie zawsze tak się da. Odstawiłam szklanki i filiżanki, by skupić się na kieliszkach, na trzech kieliszkach, które sobie przygotowałam, które są idealne do serii Savoir-vivre od podstaw, bo to rzeczywiście te typy kieliszków, które większość z nas, albo przynajmniej duża grupa, ma w swoich domach i które najbardziej się przydają. I te kieliszki mają bardzo podobny kształt, ale trzy wielkości, właściwie czasze mają różne wielkości. Mamy największy kieliszek i ten największy kieliszek to kieliszek do czerwonego wina. Jeśli macie w domu różne wielkości kieliszków, różne czasze, większe i mniejsze, to prawdopodobnie Takie same, będą to takie same kieliszki, tylko o różnych czaszach, to te mniejsze będą do białego wina, a te większe będą do czerwonego wina. Ma to wpływ na walory smakowe tego napoju. Jeśli pijecie wino, jeśli lubicie wino, to wiecie, że czerwone potrzebuje oddychać, tak w dużym uproszczeniu. A ten najmniejszy kieliszek, ten z najwęższą tutaj czaszą, to kieliszek do win musujących, do prosecco, do szampana, tak żeby te bąbelki nie uciekały. Popularnym, szczególnie w mediach, w filmach albo na jakichś takich wydarzeniach, na których po prostu wszystko ma wyglądać, smak ma drugorzędne znaczenie, ale ma wyglądać, jest kieliszek do szampana, właśnie do win musujących, który ma taką bardzo krótką, ale bardzo szeroką czaszę. To jest kieliszek, który zabiera nam walory smakowe z tego napoju musującego, bo bardzo szybko bąbelki uciekają, no ale rzeczywiście wygląda w sposób bardziej spektakularny. Ja jednak, jeśli macie sobie wybrać jakiś do domu, to polecam Wam właśnie taki, czyli z tą węższą czaszą. Odnaleźć się w świecie kieliszków wcale nie jest tak łatwo, ponieważ dzisiaj producenci nie kierują się wyłącznie tym, jaki powinien być kieliszek do wina, ale pozwalają sobie na pewną wolność artystyczną, projektanci właśnie takich naczyń, i te kieliszki bywają w różnych kolorach, różne wzory, różne wielkości tych czaszy, czasami zupełnie niepraktyczne, takie, z których nie da się pić, ale wyglądają spektakularnie. Ja myślę, że jeśli wybieracie do swojego domu kieliszki, to postawcie na klasykę i to z jednej serii, ponieważ jeśli kupicie z jednej serii, to wszystko wygląda spójnie, to raz, a dwa, z serii, która jest od dawna na rynku. Ja mówiłam o tym w jednym odcinku, że ja do swojego domu kupuję takie elementy jak właśnie naczynia, szkło, talerze w firmach i z serii, które od bardzo dawna są na rynku, bo ja wiem, że jeśli sobie stłukę kilka takich kieliszków, to nie rozpadnie mi się nagle cała kolekcja, tylko spokojnie tych kilka brakujących elementów dokupię, bo skoro są na rynku od 10 lat, to jest duże prawdopodobieństwo, że nadal na tym rynku będą, a nie jeśli kupię je gdzieś na wyprzedaży kilka ostatnich sztuk, no bo wtedy jeśli stracę jedną, to cały mój komplet się rozpadnie. Gdy mowa jest o kieliszkach do wina i o savoir-vivre, to pierwszym elementem, który nasuwa się w większości z nas, jest to, jak prawidłowo, jak zgodnie z zasadami savoir-vivre trzymać kieliszek do wina. Jak do czerwonego, jak do białego, jak do wina musującego. Każdy z tych kieliszków będę trzymała w dokładnie ten sam sposób, czyli za nóżkę. Nie ma znaczenia, czy trzymam sobie tę nóżkę po środku, czy troszkę niżej, czy troszkę wyżej. Prawda jest taka, że gdy sięgamy, no to chwytamy mniej więcej tak nam jest jak wygodnie, nie skupiamy się na tym, będąc przy stole aż tak, żeby zawsze trafić w idealnym miejscu. W sieci, w internecie możecie znaleźć jakieś takie instruktaże, że biały się trzyma wyżej, czerwony niżej, czy jeszcze jakoś tak, że tutaj po prostu centymetry, milimetry mają znaczenie, ale pamiętajcie, że Ten element, taka treść nie ma nic wspólnego z wiedzą merytoryczną, tylko tak jak te dziwne akrobacje ze sztućcami, służy wyłącznie do tego, żeby to udostępniać, żeby tworzyć wirale i nie jest to wiedza wartościowa. Możemy sobie trzymać troszkę wyżej, troszkę niżej, ważne, żeby za nóżkę. Kieliszka z winem nigdy nie trzymamy za czaszę. Nie trzymamy go ani w ten sposób, ani nie trzymamy go w ten sam sposób, jeśli chcemy trzymać elegancko kieliszek z winem i jeśli chcemy trzymać go poprawnie ze względu na walory smakowe napoju. Kieliszki z winami trzymamy za nóżkę, ponieważ nie chcemy ogrzewać naszego napoju ciepłem całej dłoni i nie chcemy zostawiać odcisków naszych palców na czaszy. I nie chcemy ogrzewać tak białego, tak musującego, jak i czerwonego wina. Mitem jest to, że to czerwone wino ogrzewamy. Rzeczywiście czerwone wino podaje się w temperaturze mniej więcej pokojowej, ale rozumianej w zależności od gatunku wina, to jest odcinek o savoir-vivre od podstaw, a nie dla zaawansowanych, no ale mniej więcej 17 stopni, a nasze ciało ma znacznie wyższą temperaturę, nie ma potrzeby ogrzewać wina w ten sposób. Więc trzymamy kieliszek za nóżkę. Czy zdarzyło mi się i zdarza mi się w życiu trzymać kieliszek w ten sposób? Oczywiście, że mi się zdarza, bo czasami jest mi wygodnie i tak sobie ten kieliszek chwycę, jestem w jakichś niezobowiązujących okolicznościach. Tutaj dodam, że u mnie to jest zawsze kieliszek z napojem bezalkoholowym, ponieważ ja w ogóle nie piję alkoholu. No, ale nie jest to poprawne. Fakt, mówiłam o tym w jednym z, chyba w ostatnim odcinku właśnie, o mitach na temat elegancji, na temat tego, jaka jest elegancka kobieta, czyli że zawsze postępuje zgodnie z zasadami. To jest mit. Kobieta elegancka wie, że wino trzyma się za nóżkę, ale na pewno zdarzy jej się trzymać w ten sposób. Może nie na pewno. Mnie się zdarza i pewnie wielu innym kobietom też się zdarza, ale to nie znaczy, że to jest elegancko. Tak jest niewłaściwie. Tak trzymamy kieliszek z winem za nóżkę. Jeszcze będą, szczególnie w takich kręgach winiarskich, sommelierów, spotkacie się z tym, że trzymają kieliszek z winem w ten sposób, za nóżkę, ale to jest już raczej taki zwyczaj panujący w danym środowisku. W podręcznikach do etykiety, o etykiecie nie znajdziecie takiego sposobu trzymania kieliszka z winem jako prawidłowy, ale jest przyjęty w środowisku, więc jest jak najbardziej w takim środowisku prawidłowy. Gdy pijemy z kieliszka, patrzymy do środka, czyli gdy pijemy, to patrzymy do środka naszego kieliszka, a nie w ten sposób. Nie patrzymy w oczy naszym rozmówcom, tylko patrzymy do środka, do naszego kieliszka. Staramy się pić zawsze mniej więcej z tego samego miejsca, szczególnie jeśli jesteśmy kobietami, które malują usta, bo chociaż jeśli nie mamy pomalowanych ust, to też się to zdarzy, czyli pojawi się ślad po naszych ustach, albo po szmince, albo po prostu mokry ślad od ust. I jeśli będziemy pili mniej więcej ciągle z tego samego miejsca, to to będzie tylko jedno ubrudzone miejsce, co jest zupełnie normalne i naturalne, a nie nagle cały kieliszek z taką obrączką brudną od naszych ust. Staramy się pić mniej więcej z jednego miejsca, patrząc do środka.
Co ze stukaniem się kieliszkami, czyli wznosimy toast i stukamy się kieliszkami. Tak czy nie? Z punktu widzenia etykiety nie. I wiem, że wiele osób jest zaskoczonych, gdy o tym mówię, ale z punktu widzenia etykiety rzeczywiście tymi kieliszkami się nie stukamy. To nie jest elegancki zwyczaj. Jednak jeśli w waszym towarzystwie, w waszym środowisku ludzie się stukają kieliszkami, jest to wymagane, lubiane, chciane, to jak najbardziej można to robić, tak jak ze smacznego. Teoretycznie nie mówimy, ale w bardzo wielu domach to niepowiedzenie smacznego byłoby uznane za coś niegrzecznego. Nie ma problemu z tym, gdy stukamy się kieliszkami delikatnie, gdy jest mało osób przy stole, gdy mamy 2-3 osoby. Gorzej jest wtedy, kiedy jest pełen stół i wiecie, jak to jest niezgrabne, gdy nagle wszyscy chcą się uderzyć kieliszkami, nie wiadomo kto z kim, ktoś nagle tutaj z boku nam podaje swój kieliszek, robi się bardzo niezręcznie, więc nie ma potrzeby tego robić. Czasami zamiast stuknięcia się wystarczy uniesienie po prostu kieliszka do góry i jest to taki sam sposób na zainicjowanie właśnie napicia się tego napoju. A skoro o zainicjowaniu czegoś mowa, to częstym błędem związanym z kieliszkiem, z etykietą i z zainicjowaniem dokładnie toastu jest stukanie w kieliszek łyżeczką albo palcem chociaż, żeby inni nagle byli cicho i my będziemy mówić. Nie, nie, nie. Stukanie czymkolwiek w szkło jest niegrzeczne, nie należy w ten sposób inicjować wznoszenia toastu. Kieliszki miejsca ustąpiły szklankom, ale tylko na moment, ponieważ tak naprawdę wszystkie zasady, które odnoszą się do kieliszków, odnoszą się też do szklanek, poza trzymaniem za nóżkę, no bo w przypadku szklanki nóżki nie mamy, więc trzymamy za czaszę, no za szklankę po prostu, za szkło, za materiał i jest to zupełnie normalne. Też staramy się pić z jednego miejsca, żeby nie było poodbijanych naszych ust wszędzie. Ale pamiętajcie, że jeśli tutaj mamy odbity ten kształt ust, to nic złego się nie dzieje. Nie zmywamy tego, nie szorujemy tego palcem albo nie językiem. Spotkałam się z tym, że ktoś próbuje niby dyskretnie językiem po prostu lizać to miejsce, żeby ślad szminki znikł. Nie, to nie jest eleganckie zachowanie. Jak najbardziej tutaj może ten ślad być. Gdy pijecie ze szklanki i chcecie pić elegancko, to polecam Wam pić właśnie ze szklanki, a nie ze szklanki, ale przez słomkę. Słomka nie jest najlepszym wyborem i ekologia to jedno, względy zdrowotne, estetyczne to drugie, ale jeśli nie musicie, to nie korzystajcie ze słomki. Czasami będzie nam podana, będzie ona integralną częścią napoju, który nam został podany, nie mamy z nią wtedy co zrobić, ale jeśli możecie wybrać, to proponuję rezygnować ze słomek i nie prosić o podawanie słomki. Gdy przyjmujecie w domu gości, to pilnujcie czystości ich szklanek i wymieniajcie im te szklanki, bo później jest tak, że podaliśmy gościom tylko jedną szklankę, oni chcą pić i sok, i wodę, więc nalewają sobie sok, a później do tej brudnej szklanki wodę. To nie najlepszy pomysł. Podajmy albo dwie szklanki, albo wymieniajmy te szklanki po prostu co jakiś czas, żeby były czyste i też zwracajmy uwagę, czy właśnie ktoś nie podkradł jednemu gościowi, jeden gość drugiemu gościowi szklanki i nagle ktoś zostaje bez. To są obowiązki gospodarza, żeby zarządzać takimi elementami przy stole. Teraz pora na mój ulubiony element zastawy stołowej, czyli na filiżanki. Przyznajcie, stół z filiżankami, dom z filiżankami, picie z filiżanki zamiast z kubka od razu czyni dzień bardziej eleganckim, wszystko jest bardziej eleganckie, bardziej wyrafinowane i naprawdę warto mieć w swoim domu swoją ulubioną filiżankę, która sprawia, że ten zwykły, szary dzień różnie przebiegający staje się przynajmniej na moment spokojniejszy, bardziej elegancki, bardziej taki dostojny. Przed sobą mam dwie filiżanki, filiżankę do herbaty i filiżankę do kawy. Generalnie dzisiaj jest tak, że różnica między filiżankami do herbaty i do kawy bardzo mocno się zaciera. Często producenci już przedstawiając nam jakieś swoje kolekcje mówią, że filiżanka jest i do herbaty, i do kawy jednocześnie. Te wzory są bardzo różne, więc idąc z duchem czasu rzeczywiście ta granica się zaciera, ale jeśli mamy takie bardziej klasyczne modele, tak jak ja tutaj, to łatwo jest rozróżnić filiżankę do herbaty i filiżankę do kawy, ponieważ filiżanka do kawy jest taka bardziej prosta. Dół naszej filiżanki, jej spodnia część jest mniej więcej tej samej szerokości co ta górna. Nie ma tutaj takiej dużej dysproporcji między dołem a górą. Ona jest często wyższa po prostu. Filiżanka do czarnej kawy jest po prostu wyższa, a nie jest taka rozłożysta jak filiżanka do herbaty, która jest bardzo rozłożysta, której dół jest znacznie węższy od góry. Filiżanka do herbaty jest taką, no dla mnie to jest właśnie taka kobieca filiżanka, chociaż ja częściej piję kawę od herbaty. Oczywiście często możemy spotkać też inne filiżanki, na przykład jeszcze szersze, większe filiżanki do kawy z mlekiem, do cappuccino, ale w takim podstawowym układzie, gdy sobie kompletujemy jakąś zestawę do domu, to można rozróżniać tę filiżankę do herbaty, która ma kształt bardziej takiego otwartego kwiatu i taką prostą filiżankę, która jest filiżanką do czarnej kawy. W ramach ciekawostki powiem Wam, że takie tradycyjne filiżanki do kawy i do herbaty trzyma się inaczej, bo filiżankę do kawy trzyma się w taki sposób, że wskazujący palec przekłada się przez ucho naszej filiżanki. Przekłada się przez ucho i po prostu trzyma się w ten sposób. Najprostszy sposób, większość ludzi tak trzyma kubki i filiżanki, a filiżankę do herbaty już trzyma się nieco inaczej, bo trzyma się ją w taki sposób, że nasz wskazujący palec z naszym kciukiem spotykają się w środku ucha. W środku ucha się spotykają, a palec środkowy podpiera nam tutaj filiżankę, bo zobaczcie, mamy też inny kształt ucha w tych filiżankach, więc też pozwala nam to inaczej te filiżanki trzymać. Jest to taka ciekawostka, niewiele osób jeszcze już zwraca na to uwagę. Przyznaję, że ja też sama najczęściej trzymam filiżanki w ten sposób, bo tak jest mi wygodniej i stabilniej, a gdy w środku mam filiżankę z pełna gorącego napoju, to już w ogóle ważne jest, żeby było jak najbardziej stabilnie. Ale ta różnica z punktu widzenia etykiety jest tak I tak. No właśnie, za ucho. Nie trzymamy filiżanki tak jak ja w ten sposób, czyli nie łapiemy jej z tej strony, gdzie nie ma ucha, tylko korzystamy z ucha, po to filiżanka ma ucho, by z tego ucha korzystać. I podniosłam teraz samą filiżankę i zrobiłam dobrze. Pytanie, które często bardzo się pojawia, to to, co ze spodkiem, czyli czy ciągle podnosimy spodek. Jak podnoszę filiżankę do ust, to i spodek wędruje. Nie, nie wędruje. Spodek zostaje na stole, jeśli stół jest blisko. Jeśli mogę sobie swobodnie odłożyć w każdej chwili moją filiżankę na spodek, jestem na tyle blisko stołu, to wtedy spodek zostaje na stole czy na stoliku. Jeśli byłabym na jakimś spotkaniu stojącym albo siedziałabym na kanapie, a taki stolik kawowy byłby oddalony znacznie, to wtedy w lewej ręce trzymam spodek, żeby w każdej chwili móc sobie odłożyć moją filiżankę, ona będzie wtedy na spodku, a ja prawą rękę do podawania, do gestykulowania, do czegokolwiek będę miała wolną. Ale jeśli stół jest blisko, to nie podnosimy spodka. Sięgnęłam jeszcze po łyżeczkę, bo ona jest ważnym elementem tej stołowej etykiety związanej z filiżankami. Pamiętajcie, że nie pijemy z filiżanki, gdy w środku jest łyżeczka. Odkładamy naszą łyżeczkę i odkładamy ją na spodek. Nie robimy czegoś takiego. Nie opieramy łyżeczki o spodek i o stół jednocześnie. To jest nieeleganckie i to jest niegrzeczne. Raz oderwane od stołu sztućce, także tego typu sztućce, czyli takie małe jako dodatek, nie dotykają już stołu użyte, nie dotykają ponownie stołu, nawet tylko jedną częścią odkładamy na spodek. Od tego właśnie jest spodek. Nie mieszamy tak, że robimy, tylko mieszamy. Dźwięk się niósł. Mieszamy przód, tył, przód, tył, przód, tył, delikatnie, żeby nie uderzać. Jasne, mieszając zawsze. Często zdarzy się tak, że jednak dotkniemy, będzie jakiś dźwięk, ale czym innym jest, jeśli się coś takiego pojawi, a coś takiego. Różnica jest jednak znaczna. Nie robimy czegoś takiego po zamieszaniu i potem nie podnosimy za każdym razem, odkładamy na spodek, nie oblizujemy tej łyżeczki, żeby była sucha. Nie, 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 nie. I nie dmuchamy do naszej filiżanki. Kiedy pijemy, to pijemy na tyle wolno, żeby się nie poparzyć, możemy poczekać, a nie dmuchamy, żeby szybciej wystygła. Tak robią dzieci, a dorosłe osoby już tak nie robią. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o dobrych manierach przy stole, to bardzo serdecznie polecam Wam te dwie książki. Z klasą Vademecum współczesnej damy i Z klasą na każdą okazję, część pierwsza. W Vademecum te wszystkie elementy poszczególne nakrycia stołu są opisane. To jest taka idealna książka na początek, żeby właśnie zacząć. Trochę jak ta nasza seria Savoir-vivre od podstaw, a z klasą na każdą okazję znajdziecie taki rozdział jak domówka, przyjmowanie gości właśnie w domu, jak nakryć ten stół, Jak to wszystko dla nich przygotować, też przyjmowanie gości na noc, więc jest to już książka opisująca konkretne okazje, praktyczne rozwiązania. Książka, w której teoria nie jest omawiana po prostu z punktu widzenia teorii, ale wdrożona już w praktyczne okazje, praktyczne sytuacje, w których wszystkie i wszyscy się znajdujemy. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Jeśli macie życzenia dotyczące i filmów na kanale, i filmów w tej serii, czyli Savoir-vivre od podstaw, naprawdę od podstaw, podstawowe zasady, to sekcja komentarzy jest oczywiście do Waszej dyspozycji. Ja ją czytam i później właśnie na przykład z takich Waszych komentarzy powstał pomysł na tę serię, by zacząć wszystko od początku, małymi krokami, bo każdy kiedyś zaczynał, ale też osoby zaawansowane lubią sobie odświeżyć swoją wiedzę. Jeśli film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka do góry i zasubskrybowania mojego kanału, a my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.